21 minuta. 38 minuta spotkania. Łukasz Czyżyk zdobywa drugiego gola dla gospodarzy. Promień prowadzi z Celulozą Kostrzyn 2-0.
Brama! Dobrze, należała im się, należała, bo to tak frajersko grać to tylko Promień potrafi. Dobrze, dobrze.
Proszę Państwa, gol dla gości. Zdobył go grający z ósemką Damian Kuśmierczak. Bartosz Kosman. Proszę Państwa, znakomite podanie Bartosza Kosmana. Gracjan Arkuszewski zdobywcą trzeciego gola dla gospodarzy. Promień Celuloza 3-1. Proszę Państwa, i po raz kolejny w dzisiejszym meczu Gracjan Arkuszewski. Promień prowadzi z Celulozą 4-1. Proszę Państwa, Dariusz Bryjak i Promień prowadzi z Celulozą 5-1. Proszę Państwa, Dariusz Bryjak i Promień prowadzi z Celulozą 6.